Słyszę też inne pytania, czyli jaka jest kwalifikacja do operacji SRS, waginoplastyki, rekonstrukcji narządów płciowych. Oczywiście kieruję się wskazaniami, które daje Światowe Towarzystwo Profesjonalistów prowadzących terapię osób transpłciowych i są to następujące wskazania. Pierwszym następującym wskazaniem jest rozpoznanie, diagnoza potwierdzenia dysforii płci, potwierdzona też dodatkowo wyrokiem sądu, który koryguje dane osobowe i to jakby otwiera drogę do przeprowadzenia tego typu operacji. Ważne jest też dobry stan zdrowia, potwierdzony w konsultacjach i w wynikach badań. Nie ma przeciwwskazań wiekowych. Każdy wiek jest dobry na przeprowadzenie tej operacji. Czasami stosujemy różnorakie modyfikacje, ale to jest rzecz, którą dokładnie omawia się w trakcie z pacjentką na wizycie przedoperacyjnej. Tak przygotowana pacjentka po tych etapach przygotowania jest kwalifikowana zarówno przez chirurga, jak i też anestezjologa do długotrwałej operacji, która trwa około 6 godzin. Jest to operacja bardzo misterna i bardzo wymagająca bardzo dużej precyzji i doświadczenia, gdyż jest wiele struktur, które musimy zachować, zmienić, przekształcić. To cała skomplikowana procedura. Pamiętajcie, jeśli macie jakieś wątpliwości, jakieś pytania dotyczące nomenklatury medycznej, staram się wszystko mówić językiem zrozumiałym, dostępnym, ale może jest takie moje przeświadczenie. Pytajcie pod filmami, postaramy się rozwijać te treści w formie filmów. A jeśli chcecie już konkretnie rozmawiać, jesteście przygotowani do operacji, macie odpowiednią sytuację zdrowotną, zapraszam na konsultację do Kliniki Timeless. Janusz Jaworowski.